Prace remontowe tego kościoła rozpoczęły się 8-9 lat temu. Nie byłem wtedy jeszcze tutaj proboszczem, bowiem proboszczem jestem siódmy rok od 1 sierpnia i wszedłem już w trwające prace odnowy tego kościoła. No, kiedy przyszedłem do parafii, zauważyłem, że po prostu gołym okiem widać było potrzebę odnowy tego kościoła na zewnątrz, ale także w środku. Na tych ścianach, tutaj na przykład ściana wschodnia, wyrastały gałęzie, były popękane, widać znak czasu, który tutaj ten kościół dotknął i trzeba było po prostu, tak to wszyscy czuliśmy, ten kościół odnawiać. Środki na odnowę ścian zewnętrznych całej elewacji kościoła przede wszystkim otrzymaliśmy, mam nadzieję, że wciąż będziemy otrzymywać, z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Kujawsko-Pomorskiego i tak naprawdę te środki sprawiają, że możemy tę pracę dalej kontynuować.
Remont kościoła w Dębowej Łące to ma charakter kompleksowy, tak można powiedzieć, i przemyślany, dlatego że wspólnie z inwestorem ustalaliśmy priorytety, które, że tak powiem, należy wykonać w pierwszej kolejności i rozpoczęliśmy pracę od remontu dachu, tak jak to zwykle bywa. Remont więźby dachowej, przełożenie pokrycia, ponieważ pokrycie zostało przełożone dachowe, a następnie wykonaliśmy remont całej konstrukcji drewnianej wewnętrznej wieży. Końcowym etapem prac były prace przy elewacjach. W zasadzie to już było taki efekt końcowy, który można zobaczyć w tej chwili. Rekonstrukcja wątków ceglanych, zszycie ścian, ponieważ były popękane, zszycie ścian konstrukcyjne okazało się trafionym rozwiązaniem. Widać efekt, nie ma dalej spękań.